Pokażę wam, jak już jest pięknie. Muszę kurczę drzwi zdjąć i unieść lekko, bo widzę, że zwisły i, i kurczę zawadzają mi o zamek. A co najlepsze, te droższe drzwi, te, które były dwa razy droższe niż drzwi od kotłowni, nie wiem, czy to będzie widać, ale patrzcie. One normalnie mają taki luz na zawiasach, że to się w głowie nie mieści. Patrzcie. Cała futryna chodzi, wszystko. Nie kupiłbym ich drugi raz naprawdę. Wolałbym zapłacić dwa razy, znaczy kupić dwie pary tamtych drzwi marketowych, bo tamte drzwi przecież były kupione z marketu, od strony kotłowni i one chodzą sto razy lepiej i nie mają takich luzów na zawiasach jak te. Buh. Już jestem ułożony cały. A, od wejścia, widzicie, ile was ominęło? Zostało mi tylko tu wciąć wąskie paseczki. No i oczywiście zostawiłem tą kotłownię do skończenia, bo cały czas <laughs> nie miałem te, tej redukcji, żeby to wymienić. Redukcja już jest kupiona, więc dzisiaj to najprawdopodobniej będę chciał skończyć. I sprzątam bajzel, wywożę maszynkę, wywożę wszystko, co tylko mogę. Yy, zaczynam się rozglądać za przewodem do... Przewodem czy kablem? Rurką chyba. Rurką do ogrzewania podłogowego. Czy to będzie P E X, czy to będzie te, te ewochy, czy tam P R T. Nie wiem. Poczytam, zobaczę. Jest już ładnie, jest wszystko ułożone. Zaczynam się też rozglądać za y, posadzkarzami. I posadzka anhydrytowa na ten, tą, ten mój domek wykosztowała pięć koła. Posadzka standardowa, cementowo-wapienna, ta sama grubość, cały czas mówię, kosztowałaby trzy tysiące, więc dwa tysiące mieć, a nie mieć. Kwestia teraz tylko tego, czy wybrać anhydryt, który się rzekomo szybciej nagrzewa, yy, lepiej oddaje ciepło podobno, ale jest droższy o dwa tysiące i gorsza jest jego obróbka, że tak powiem, później, tak? No bo go trzeba specyficznie przygotować do, do płytek i nie lubi strasznie wilgoci. Czy iść w zwykłą cementówkę, później mam taniej, raz, raz, że mam taniej teraz już na wstępie dwa tysiące yy, na zrobieniu tej cementówki, powiedzmy koło dwóch tysięcy. A druga sprawa, później nie muszę jakoś specjalnie tego mleczka ścierać, wiecie, przygotowywać, jak się coś rozleje, to się nie martwię, że jakieś grzyby czy coś urośnie, bo ten anhydryt przecież yy, nie lubi zbyt wilgoci. Yy, piszcie w komentarzach, zobaczymy, którzy z Was będą za anhydrytem, którzy będą za standardową cementowo-wapienną wylewką i również piszcie o tych peksach, czy peks standardowy, Czy może te nowe rurki, te ewochy, czy tam te kameleony, czerwone, niebieskie, zwał jak zwał. Producentów jest sporo. Co lepsze? Na pewno taniej wychodzi ten Ewoch. Ja mówię Ewoch, bo gdzieś mi to wpadło i tak mi się zakodowało. Taniej wychodzi ten Ewoch, gdyby było go kupić, Pex wychodzi drożej. Ewoch też się podobno lepiej wygina. Także, a co dłużej wytrzyma? Czy Pex, czy Ewoch? No nie wiem, pewnie jedno i drugie wytrzyma moją, do mojej starości, także później niech się martwi kto inny, jeżeli by się coś z tym stało, nie? Poza tym tam tylko krąży woda, która ma ze trzydzieści stopni, więc czy coś może się stać? Dobra, ale zanim się zajmę tymi wcinkami i tym, i sprzątaniem, palę swoje Ferrari i zasuwam kosić trawę, bo jest dzisiaj ładna pogoda, a jutro ma nie być pogody. Niestety moje Ferrari ostatnio grzebałem, jakieś zwarcie zrobiłem i styczniki, przekaźniki pykają, ale nie podają prądu na ten główny przekaźnik od, od rozrusznika. No to trzeba palić kombinerkami. <laughs> Jakoś sobie trzeba radzić. Także jadę kosić. No i dobra, pokoszone. O ty skurkowańcu ty. To ty strzelasz we mnie. Ostatni kawałeczek docięty pod skosem, bo rurki schodzą. I że tak powiem, chyba będzie dobrze. Kleję. Tu coś psiukać. W sumie mogę koło rurek. Niech to się doszczelni. Koniec! To był ostatni kawałek. Tu zostaje jak jest, chyba że może wetnę jakiś kawałeczek, ale ze styropianów jest finito. Idealnie mi wyszło co do ostatniego płatka. <laughs> O dziwo. Te zrzyny to się zaraz posprząta. Do worków.
I zostało mi dwie paczki styropianu. A te dwie paczki to pewnie będzie to, że ja nie odliczałem powierzchni ścian po podłodze, tylko policzyłem długość budynku razy szerokość. Ścian nie odliczałem, bo mówię, lepiej niech właśnie paczka czy dwie zostanie, jak ma mi paczka zabraknąć i mam jeździć po sklepach i szukać. Także finito ze styropianem. Zaczynam się rozglądać, tak jak powiedziałem wcześniej, gdzieś tam za podłogówką. Najpierw sprzątam cały ten bajzel. I posprzątane, powynoszone. Także można, można będzie działać, jak już się kupi. A co to? O! Żywica? Jeszcze jakaś deska żywica oddaje. Będzie można działać z podłogówką, jak już się rureczki zakupi. Także ten. Wszystko sobie złożyłem tu w tym małym pomieszczonku. Muszę gdzieś, kurczę, poszukać w internecie, gdzie odbierają takie zrzyny styropianów. Wiem, że gdzieś to odbierają i robią z tego ten granulat. Czy tam do styrobetonu, czy do czegoś. Także następny film dopiero będzie z układania podłogówki. A tu wypuściłem sobie to pod, pod tą kratkę i jak będą zalewać właśnie podłogę, przykleiłem, o, przykleiłem takiego dzyndzla. Tam pod nim wystaje yy, yy, czterdziestka rura do góry, kolanko. I jak będą zalewać, to to ominą. To ma wysokości siedem centymetrów, więc na pewno podłogi będzie mniej. Będzie około sześć centymetrów podłogi. Więc to sobie tutaj przykleiłem. Zostawię tego betonka, to nie urwę tego, bo to białe to praktycznie tego nie widać. Jak się idzie, to można w to kopa przysadzić. Dobra, tyle w temacie. Wszystko porobione. To, to, to się wystawi na schody, jak będą zalewać, żeby, żeby postało tam ze dwa dni na schodach i wniosę z powrotem, bo nie będę tego wywoził. Tyle w temacie. Do następnego.